Siema wszystkim. Chciałem Wam pokazać kolejnego tropika, którego udało mi się odratować, zrobić tak od igiełki. No i Wam go pokażę, trochę Wam poopowiadam, co tam, co tam było zrobione, jakie ewentualnie części, jakie rozwiązania tutaj są zastosowane. Tak myślę, że powinien się Wam spodobać. A to i nasza gwiazda, Tropik z sześćdziesiątego siódmego roku, który no, z, praktycznie z początku produkcji, bo to sześć siedem to była początek produkcji Tropików. No niby, niby trafił do mnie odpalający, ale tam do końca to tak w te opowieści mo-, można to sobie chyba troszeczkę pomiędzy bajki wrzucić, ale fakt faktem przyjechał do remontu. Także został rozebrany w części pierwszej. To, co miało pójść do ocynku, poszło do ocynku. Co do polerowania, to do polerowania. Rama jest pomalowana proszkowo. Oczywiście rama jest pomalowana proszkowo w półmacie. Dużo z Was maluje w połysku. Nie wiem, czy to z niewiedzy, czy, czy po prostu z, z tego, że Wam się to bardziej podoba. Nic mi tam do tego, nie? No, de facto powinna być rama pomalowana w kolorze czarnym i w półmacie. Wszystkie elementy dekoracyjne, powiedzmy, takie jak błotniki, boczki, zbiornik, osłony na nogi, lampa malowana na mokro. Wcześniej oczywiście była piaskowana, piaskowane. Ja stosuję podkłady jeszcze w, przed blacharzem, który, proszkowe, bo troszeczkę to wzmacniają, bo to w różnym stanie do mnie przychodzi. Czyli tutaj był jeszcze pro-, podkład proszkowy zrobiony, później był blacharz, no i lakiernik, powiedzmy, że miał troszeczkę mniej roboty. Malowanie oczywiście w akrylu. Co czarne to czarne, co, co w, w majonezie to oczywiście kolor e, oryginalny. No, bardzo podobny jest kolor e, z Berlin Taxi, z Mercedesa, e, chociaż ja tam mam gdzieś swoje próbniki e, w swojej mieszalni e, i dobieram, do, był dobrany ten kolor e, oczywiście z oryginału. E, tutaj amortyzatory są nowe, S W H współczesnej produkcji. Jakoś mnie nie przekonują te wszelkiego rodzaju naprawę amortyzatorów. Być może są dobre, ale ja chcę mieć święty spokój w razie W, gdyby ktoś tam jakiegoś koziołka wywalił na tym motocyklu, no to S W H to firma, są na te, są na to faktury i inne dziwne rzeczy, także gwarancja. No co, tłumik Hartmana. Tłumik jest Hartmana, yy, wszystkie opony są Heidenały, yy, wzór K trzydzieści trzy, yy, wzór oryginalny z, z pneumatem, tak jak one wychodziły, bo dużo osób twierdzi, że powinny być sto mile. Oczywiście sto mile były tylko i wyłącznie naszym jakby pomysłem na brak oryginalnych gum. No i zaczęliśmy robić te szesnastki do tropików i je zakładać. Tutaj w silniku, w silniku zostały zrobione modyfikacje, cała góra jest od dziewiętnastokonnego. Też jest założony mój króciec pod gaźnik trzydzieści milimetrów. Całkowicie inaczej pracuje ten silnik, jest porównywalny z osiągami do T S-ki, chociaż trochę tropka jest cięższa. Żwawiej wchodzi na, żwawiej wchodzi na obroty, to wszystko no, działa lepiej, nie? Ta akurat ma zapłon sześciowoltowy z, z impulsatorem, z impulsatorem i wymieniany jest też regulator napięcia. Wszystko jest od Janka, także to jest sprawdzone, sprawdzone rozwiązanie, działa pięknie. Motocykl się zbiera, jest ładowanie, wszystko, wszystko się dzieje tak, jak powinno się dziać. No tutaj troszeczkę polerów jest zrobionych, wszystkie klameczki, przełączniki są oryginalne, kierunkowskazy, wszystko po prostu jest zrobione od początku do końca, tak jak to powinno być zrobione. Gumy siedzeń współczesnej produkcji, bardzo dobrej jakości, ja tam nigdy nie miałem problemów z tymi gumami. Co mamy jeszcze ciekawego, to mamy szparunki ręczne. Oczywiście powiedziałem o malowaniu akrylem czarnych i kremowych elementów. To tutaj szparuneczki są zrobione z pędzelka. Żadna taśma, żadne jakieś takie dziwne rzeczy. Tu są szparunki zrobione ręcznie. Także myślę, że się może podobać ten motocykl. Yy, Jakichś wielkich fanaberii tutaj nie ma. Także oryginalny układ optyczny, nowy ze starych zapasów. Także no piękny, piękny, naprawdę piękny motocykl. Spróbujemy go odpalić. Czyli co? Oczywiście nie będę wam mówił, że to pierwsze odpalenie, albo że nie było odpalane. Dwie kontrolki się świecą, zielona od, od luzu, czerwona od ładowania.
O, widzieliście, trochę gazu. Kontrolka się zapala na wolnych obrotach. Gaśnie, czyli mamy ładowanie. Silnik się kiwa tak, jak się powinien kiwać. Obroty są dość wolno ustawione, ale tak to ma wyglądać. A, jeszcze o kołach Wam powiem, bo zapomniałem. Tutaj koła są szprychowane na szprychach nierdzewnych. Uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie w tej chwili, bo nigdy Wam to nie zardzewieje. Yy, nyple są chromowane, bo nie są, nie są nyple, nyple nie są z nierdzewki. Mam nadzieję, że rynek nadąży za tą potrzebą i nie trzeba będzie dbać o te nyple w późniejszym tym. Ja zakładam też dętki, nie zakładam hejdynałów, bo są słabe te dętki, hejdenały, schodzą, schodzi z nich powietrze, zakładam Michelina albo Pirelki i to praktycznie jest bez, bezobsługowe. Zresztą koła były napompowane ze trzy miesiące temu, jak ją stawiałem na kołach. Sprawdzałem teraz, nic nie musiałem dopompowywać, także wszystko działa. Nie? Także jak tam będziecie mieli ochotę sobie taką tropeczkę zrobić, to zapraszam do mnie. Trzymajcie się.